A tutaj to nawet mi się, jeżeli ma być szczery, to nawet mi się jakoś bardzo nie chce starać, nie? Bo ja wiem, że to jest dobra maszyna wystarczająca. Gąsienica. Ciekawe, dobra. Przełamanie kadłuba. Przełamanie kadłuba. Przełamanie siły woli do życia. Ledwo wyjechali z respa. Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, a w tym odcinku przejdziemy się Panzer cztery F jeden, bo zauważyłem, że nie mam jeszcze o nim żadnego odcinka. Aczkolwiek mamy o Panzer cztery, tym poprzednim, który miał gorszy pancerz. Panzer cztery E, tak? Który ma pięćdziesiąt milimetrów pancerza kadłuba, ale tylko trzydzieści wieży. I czy to taka duża różnica? Moim zdaniem nie. Ale gra stwierdziła, że pora podnieść battery, znaczy, że podniesie battery rating tego pojazdu o zero trzy, także na dwa trzy. Mamy już możliwość by bycia tierowanym na trzy trzy, co nie zmienia faktu, że wcale nie będzie to dużym problemem. Jeżeli chodzi o profil historyczny, to już tyle opowiadałem o Panzer czwórkach i o Panzer trójkach, yy, że, bo to się łączy, yy, że tylko przypomnę, że to jest ostatnie Panzer cztery z krótką siedemdziesiątką piątką i ten model, który był produkowany jako Panzer cztery, yy, z krótką siedemdziesiątką piątką, dokładnie na tym samym modelu zaczęto montować yy, długie siedemdziesiątki piątki. Bo to jest dokładnie ten sam czołg. Jedyna różnica to jest działo. Jeżeli chodzi o pancerz, parametry silnika, no jest to po prostu to samo. Chociaż jest o trzysta kilo lżejsze, pewnie tutaj chodzi dokładnie właśnie o to działo. I żeby rozróżnić to na linii produkcyjnej, powiedzmy, żeby, żeby postawić kreskę między nimi, jest to wersja F jeden oraz F dwa. No i kiedy na Panzer czwórkach zaczęto montować długie siedemdziesiątki piątki, bo pięćdziesiątki zwykłe już nie wyrabiały, długie, znaczy długie pięćdziesiątki na Panzer trzy M na przykład już nie wyrabiały. Rolę Panzer cztery, który był czołgiem wsparcia piechoty z krótką siedemdziesiątką piątką, przejął Panzer trzy N i to na Panzer trójkach zaczęto montować krótkie siedemdziesiątki piątki i to wszystko opowiadałem w odcinkach o tych maszynach. Także jeżeli chodzi o to, to myśl, o profil historyczny, to myślę, że tyle. No nie, nie chce mi się powtarzać yy, po raz tam czwarty czy piąty tego samego. Jeżeli chodzi o czołg w grze, mamy tutaj czas przeładowania trzy przecinek pięć sekundy na załodze na ekspercie i pocisk, który nas interesuje głównie, jest to pocisk kumulacyjny, który przebija, który przebija sto milimetrów pancerza na każdym dystansie, osiemdziesiąt siedem pod kątem pięćdziesiąt pod kątem sześćdziesiąt stopni. Oznacza to tyle, że w momencie, kiedy spotkamy Shermany lub Teciaki, faktycznie to na trzy trzy te pierwsze Shermany i Teciaki w grze, wciąż jesteśmy w stanie bez problemu z tymi czołgami walkę podjąć, nawet od frontu i to nieważne w naszym przypadku na jakim dystansie.
A jako że jest to Panzer cztery F dwa z krótkim działem, powiedzmy, no to dalej mimo wszystko no pancerza nie mamy. Czasem może coś się odbije okazjonalnie od tego trzy trzy, ale, ale na to bym nie liczył. Ogólnie jeżeli do was strzelą i was trafią, to prawdopodobnie coś wam rozwalą albo was totalnie wywalą. Oczywiście, tak jak wspomniałem, dużym plusem jest szybkie przeładowanie. No i mam nadzieję, że dzisiaj uda się zagrać jakiś uptier, ale zobaczymy. Jeżeli, jeżeli przez dwie trzy rundy nie trafię na full uptier, no to trudno, pokażemy, jak ten czołg się spisuje na swoim B R-ze w okolicach swojego B R-u. Także myślę, że ode mnie tyle i przeskoczymy sobie do pierwszej rundy. Kurwa, port przeładunkowy na jeden punkt jeszcze. Dla beki pojedziemy w kamuflażu pustynnym, bo czemu nie? I odbijemy tutaj w prawo, myślę. Dość daleko w prawo. Grałem przeciwko Amerykanom, Brytyjczykom oraz Japończykom. Zaraz się dowiemy, czy ktoś z nich postanowił ciężko flankować, czy jeszcze nie. Znaczy jadę to na flankę, bo biorąc pod uwagę nasz reload, nawet jeżeli spotkamy dwa, trzy maszy-, dwie, trzy maszyny, które nie będą na nas patrzeć, będziemy w stanie je usunąć w krótkim czasie, mam nadzieję. O wiecie, też nie mogę z flanką przegiąć, żeby ich resp mnie nie wykrył. No i mamy problem. To czy na pewno? Czy zaryzykujemy tak ostro? Chyba zaryzykuję. Można z ich respawn jeszcze nie wykryje. Byłoby fajnie. A słychać już potężne strzały, jak tutaj lecą obok. Za na moment chyba będziemy mieli tutaj kontakty jakieś. Po lewej jak to wygląda? Po lewej na razie czysto. Dobra, pelota tutaj jakaś była. Spróbuję zaryzykować, spróbuję, zobaczymy. Może się opłaci, może się nie opłaci. Jeden dym tutaj bym sobie chciał zrzucić. Drugi za sobą teraz. O wow, nawet mi nie pokazał, co zrobiłem. Dobra. Gąsienicę tu zrzuciliśmy. sto milimetrów peny to tutaj teoretycznie mogłoby się udać. Uff, amunicja. Jeszcze jeden dym za sobą zrzucam. Gąsienica. Dobrze. Critical hit. Ammo jest tutaj. Amunicja poszła.
Znowu gąsienica. Dobra, silnik się pali. Jeszcze jeden dym za sobą. Kill asysta. Okej. Trochę utknąłem w błotku tutaj, bo jest spore błotko. No to ładna flanka. Szybko poszło. I myślę, że jak stanę tutaj, po drugiej stronie budynku słyszę, że coś jedzie. Więc pojadę to sprawdzić. <clears throat> Tak jest, coś tutaj mamy. O Jezus, to będzie hull break, nie? Był hull break. Ja bym chciał na trzy trzy, żeby mnie zapierowało, żebym sobie mógł do tyciaków postrzelać z tego pocisku, bo chciałbym wam pokazać, jak te krótkie siedemdziesiątki piątki wciąż są w stanie sobie w miarę radzić. Ała, okej, to, to mnie kosztowało jednego członka załogi. Mamy jeszcze jednego Japończyka. Niech stoi, nie, nie, niech panikuje. Jak tam wjadą, no to nasi tutaj po lewej już objeżdżają. O, Daimler Dingo full brake. Nawet go nie zauważyłem, dopiero nagle patrzę, co się do mnie zbliża z ogromną prędkością, dziwne. Ostatni granat dymny mi został, jakbym chciał robić trzyki bryki rzeczy. B jeden bis z prawej, okej. Czy tu jeszcze coś jest? Chyba usunęli tego Japończyka tutaj, nie? Tak jest. Same samoloty im zostały. Panzer trzy ma panic mode. Stewart jeden tutaj jedzie. O, nie, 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 tu jeszcze kolega ma. Który jest większym. Loader, Machine Gunner, Engine. O, dobra. No to niestety tutaj już zostałem sam przez ten dym. Ale teraz mamy okazję wskoczyć do H sto dwanaście i zobaczyć, czy wciąż będziemy w stanie rozwalać czołgi przeciwnika na battle ratingu trzy zero praktycznie. Tyle, że już mało im maszyn na trzy zero dwa siedem zostało. Tam szesnastka im martwiła, ale B jeden bis ją właśnie ściągnął. Chociaż mają na pewno jeszcze, jeszcze parę maszyn tam. Na pewno jakaś pelota gdzieś z daleka tam strzela z flanki. Z tym panem chciałbym zatańczyć najpierw, bo jest groźny. Dobra, na razie to dostał spazmu i robi uniki. Okej. Prosto w silnik, trafienie od tyłu z dwudziestki przeciwpancernej, która przechodzi przez cały taki samolot. Nic dziwnego, że padna strzała. Tutaj widzę.
Okej, pelotka zdjęta. Czy tu coś jeszcze mają? Nie wiem. Okej, tam się M szesnaście odezwała. Blisko było, prawie mnie trafiła. Znaczy chyba mnie dziabnęła, ale nic mi się takiego nie stało. Nieprzyjemny samolot przeciwnika. O Jezus, wszyscy do mnie napieprzają, no. Dobra, czy ja odpuszczę teraz? Dobra, Crusadera chyba trochę posiekaliśmy, mi się wydaje. I wciąż mamy dość energii, żeby... Teraz nie, no dobra, odpuściłem mu. Nie chcę tam lata, nie chcę strzela. Crusadera zdjęliśmy. Nie, to jest wciąż A dziesięć w War Thunderze. Dobra. M trzynaście nas musiało w końcu trafić. Ale na sam koniec rundy stwierdziłem, dobra, ryzyk fizyk, schodzimy. <laughs> Dajcie mi full up tier, dajcie mi full up tier. No i full down tier, no i chuj. Szkoda, muszę przyznać, szkoda. No tutaj w sumie na, na mapie zimowej Ostketeny plus zimowy kamuflaż. Powinno być dość ciekawie, co nie zmienia faktu, że kurde, nie będzie okazji postrzelać sobie do T trzydzieści cztery ani do Shermanów. Ja nie chcę wymuszać tutaj, że sobie zabiorę jakiś pojazd na trzy trzy, żeby się zaptierować na siłę, bo to będzie oznaczać tyle, że wyląduję na cztery trzy, jestem tego praktycznie pewny. A tutaj to nawet mi się, jeżeli ma być szczery, to nawet mi się jakoś bardzo nie chce starać, nie? Bo ja wiem, że to jest dobra maszyna wystarczająca. Gąsienica. Ciekawe, dobra. Przełamanie kadłuba. Przełamanie kadłuba. Przełamanie siły woli do życia. Ledwo wyjechali z respa. Więc ja się tutaj jakoś bardzo kryć nie będę teraz, jeżeli mam być szczery. Come on. Jedziemy. Nie zatrzymujemy się, po prostu jedziemy. Postaram się iść cały czas w ruchu, zatrzymać się będę tylko do strzału. Zobaczymy, bo to jest zbyt proste, jak mam full down tier na F jeden. Coś tam strzeliło właśnie i dlatego się zatrzymałem, ale dobra, jedziemy. Wjadę do miasta, czy nie zdążę? Bo z lewej zostanę. Z lewej już widziałem jeden czołg. Ajajajajaj, nie chcę go tak zabijać od razu przy respie. Chcę tutaj wjechać.
Dobra. O, jeszcze tam jest. Gunner loader. Próbuje się wycofać. Uda mu się. Uda mu się. Kurwa, udało mu się wycofać. Dobra. Ale okej, no jedziemy dalej. Gąsienica, kill asysta może być. Tak? Nie żyje? Nie żyje. Zaraz się znowu okaże, że wziąłem za mało amunicji. A jest niewykluczone, że wziąłem za mało <laughs> amunicji. Patrzcie na tego gościa tutaj, nie? Otoczony przez naszych. Co on tam robi? Jak on, jak na chuj on się tam wpierdalał w ogóle? O, hello. Ja nie chcę im tej alfa atakować, jeżeli mam być szczery. Ej, no ale to jest... You must go off. M dwadzieścia dwa nie toleruję. No M dwadzieścia dwa zone. Po lewej słyszę, kurde, cały czas jakieś czołgi. O! Okej, o nie. Dobra. O nie. Wszyscy już tam nie żyją, no. To jest czołg? Nie, to jest dziura po pocisku, okej. Gdzie by tu pojechać? Spróbujemy w tą stronę może. W tą stronę jeszcze nie próbowałem jechać. Chociaż widzę, że tutaj mają znowu jakieś czołgi, ale to nie wiem. Wracać tam? A dobra, wracam tam. Brawo nam przejmują skubańcy. To sobie zrzucę dym. I pojedziemy w tą stronę w takim razie, no. Och, akurat zgasł, okej. Czekajcie, to był ten... Nie no, mają tam parę maszyn, kurde. Ale nasi też tam mają sporo maszyn. Dobra, mo- może jednak spróbuję w tą stronę pojechać do tunelu. Niby to brawo przejmują, rzucimy tam. To do mnie ktoś strzela? Nie, to ktoś obok mnie strzela. Przecież nikt nie ma prawa mnie widzieć w tym miejscu teraz. Dud Cannon tutaj zapierdziela. Ciekawe. Biorąc pod uwagę, co się dzieje tutaj. Ale coś leci, to musi być M dwadzieścia dwa czy coś takiego. Wjechał prosto na nasz czołg, więc mam nadzieję, nie. M dwadzieścia dwa, dobrze. Zidentyfikowałem po prędkości na minimapie. <laughs> Orzesz, kurde. Chyba mnie zauważył. Tutaj popełnił błąd, bo się zatrzymał. A nie był odpowiednio wycelowany we mnie. Dobra, Dud Cannon tutaj se strzela tam do góry. Jednak tą stronę odpuszczę, tą flankę. Tylko spróbuję tego gościa tutaj gonić. Grubo się przy brawo zrobiło. Może zginął w sumie, nawet nie wiem już. Dobra. Po lewej go tu nie widzę. Na minimapie się nie odznacza. Chociaż teraz jestem w tak super oczywistym miejscu, że mi się to nie podoba. Driver and gunner, ojoj. O, come on, od gniazda K M-u się odbiło. Widzieliście ten bullshit? Kill asysta, ktoś go zdjął, okej, może być, mi to nie przeszkadza. Widziałem tam Stuarta jakiegoś, jest, jedzie. Okej, niech jedzie. Przepuścimy go tu kawałek. A my się tutaj udamy w tą stronę. Uff, okej. Okej. Uff, okej. To będzie jakiś Stuart. O, jest i on. Dra- Aha, gunner loader, bez drivera. Jak go będę ścigał, to jemu się gunner przeładuje i mi gościu klepnie, tak? Pewnie tak, ale dobra, że mu to oddamy, nie? A jednak nie. Jednak do mnie nie strzelił. Tu się gościu nie... <laughs> Wcale to nie wyglądało nienaturalnie. Alfę im przejmujemy, a oni nie za bardzo są w stanie już ogryźć. Nie mają czym się odgryźć tak naprawdę. No przecież ile czołgów już im zniszczyliśmy, że jadą totalną rezerwą w tym momencie. Na oparach, że tak to ujmę. Wow! Bardzo blisko. <laughs> Muszę przyznać, że naprawdę bardzo blisko. Nawet mnie to trochę spowolniło, nie ukrywam. Teraz tak, żeby dupsnąć kryto od tego respa. Cyk. Granacik dymny. Zrzucony z naszego... nie wiem czego. Żeby mam być szczery. Nie widzę tutaj żadnego zasobnika z granatami, ale okej, uznajmy, że jest. Tymczasem ja sobie jadę tutaj. Już się nie mają czym respić, biedaki, no naprawdę. Tutaj czołg zniszczony. Koniec rundy, no nie oszukujmy się, to jest koniec. O nie, właśnie się zrespił jeden gość.
O, już go zdejmą teraz? Już powinni, nie? Czy to hull break będzie ode mnie? Hull break ode mnie. Dziwne, że tam tyle czekali. Jakieś M trzy się zrespiło fajnie. Tam, tam i wykosiło paru naszych. Nawet samolot sobie zestrzelił. Nice, to ja tam jadę. Wow, następnego gościa rozwalił. Gościu właśnie zrobił cztery fragi, po tym jak trzy razy zdedził. W sensie samolot i trzy czołgi rozwalił. Aż głupio byłoby go rozwalić, tak dobrze się runda już skończyła w tym momencie. No nie, no no, Panzer cztery F dwa jest kurwa dobry. Na swoim B R-ze, jak jest down tieruje lub jest w okolicy swojego, jest O P. Jak macie full up tier, niestety nie udało się pokazać, ale jak macie full up tier, weźmy sobie T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem chociażby nawet, bo to jest ten sam kadłub, który jest na zwykłym teciaku. Że no, teoretycznie nie do końca, a jednak wciąż kurwa jest przepotężny ten pocisk, ten hit. Bo ten hit, widzicie, żółty niby znacznik i tak naprawdę pewnie w trakcie gry byście nie przebili, nie? Z drugiej strony wystarczy, że dalej strzelacie w te same miejsca co normalnie, tak? W policzki. Czekajcie, tak żeby było idealnie pod, pod kątem. Widzicie, cały policzek jest praktycznie przebijalny, tak? Tutaj traficie, bam. Tutaj traficie, bam. Przechodzi. Najzwyczajniej w świecie, bo, bo, bo te hity są kurwa magiczne. I tak samo jeżeli chodzi o Shermany, tak? Od przodu ten pocisk po prostu przechodzi. Ma wystarczającą ilość przebicia, żeby przejść przez tego Shermana i narobić bigosu w środku z załogi. Także nie udało mi się tego pokazać, tak jak mówię. Jeżeli się uda, jeżeli mi przypomnicie, to na streamie sobie pogramy tymi Panzer cztery F jeden, F jeden, ogólnie krótką siedemdziesiątką piątką, złożę sobie cały line-up do tego i sobie pogramy z krótką siedemdziesiątką piątką, z tym hitem, który przebija sto milimetrów pancerza. Pogramy sobie na streamie w środę, także zapraszam w środę na streama. A myślę, że na ten odcinek ode mnie tyle, także ciekawy na pewno Panzer cztery, bo z przełomu po prostu przezbrojenia w długie siedemdziesiątki piątki, ostatnia wersja z krótką siedemdziesiątką piątką, także całkiem fajna maszyna. A ode mnie tyle, dzięki za oglądanie, do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.